Witam wszystkich. Druga część filmu. Słuchajcie, altana przestała całą noc. Oczywiście nie było wiatru, ale myślę, że to było nie do przewrócenia, tak szczerze mówiąc. Bo to nawet nie drgnie, jest tak wszystko ponaciągane. Teraz jaki majster ma plan? Trzy słupki są wykorzystywane do naciągnięcia, żeby to stało. Żeby to stało. Ta płaszczyzna jest ok. Może tak zostać. Więc najpierw wymienię trzy słupki, do których mam dostęp, czyli ten i tamte dwa. Oczywiście muszę sobie tu pokorygować takie tematy, bo one mi nie wyjdą w tych samych miejscach raczej. Więc po prostu zrobimy tam, gdzie wyjdą. Bo w pierwszym planie miałem taki plan, żeby odgruzować te spróchniałe drzewo, wypalić je czy coś w ten deseń. Ale ona mi nie weszła idealnie w te miejsca i muszę się teraz dostosować do tego, gdzie ją mam. Jak tu ustawię ten pierwszy słupek, to poziom już zrobię potem do tego pierwszego słupka. Tak myślę, no jeżeli mi to się nie uda, to trudno, to nie będzie poziomu. Wiecie, to jest podniesione z ziemi, także tu i tak jest nieźle, jeżeli chodzi w ogóle o tą przestrzeń, a tamto to już w dupie. Ale zobaczymy, na ile mi to pozwoli. I teraz jaki mam chytry plan. To będą słupki nowe. Przymierzałem się do metalowych słupków, ale jak dowiedziałem się cenę, to po prostu zbladłem. Więc będą takie i takie nogi będą wrypane w ziemię i zabetonowane, bo myślę, że nie wbiję tego tak po prostu, żeby to sobie weszło i tyle. Więc ja tu się ogarniam. Wypiję kawusię i biorę się powoli za wymianę tych nóg. No i zobaczymy, jak to tam będzie dalej, jak to się da zrobić. Także tymczasem pierwszy słupek wypadł mi w tym miejscu. <clears throat> Jest trochę przesunięcia, ale nie tak, wiecie, nie tak za dużo. Więc teraz tutaj muszę to ogarnąć, żeby... On jest za długi oczywiście. No ale żeby sztywno w miarę wszedł i żeby go sztywno ustawić, musiałem sobie zrobić go dłuższego. Więc teraz tutaj spróbuję <sighs> Coś wymyśleć. Spróbuję tutaj coś wymyśleć i ustawić to do zalania. Więc pierwszy słupek będzie mniej więcej tak. Pierwszy słupek zabetonowany. I teraz słuchajcie, tu jest taki myk. To jest na sztukę skręcone na razie. Beton sobie zamarza. Tutaj było tak zrobione, że to było wbite do samej ziemi. Włożony był słupek, ponieważ to idzie pod kątem i nie dało się zrobić tego inaczej. I tu zrobiłem sobie dźwignię i to podniosłem do góry. I tam wybrałem, ile się dało. To, co wpadło, to wpadło. Zalałem wodą, żeby to, co wyciągnąłem, ten zruszony piasek tam wpłynął. I zalałem to betonem. I na razie to sobie zamarza. Więc tu taki chytry plan zrobiłem. Natomiast tutaj zależy mi, żeby zachować tą linię tych słupków, ponieważ mam tą plandekę i ona mi nie będzie pasowała, jak coś tu spieprzę. Ewentualnie będę musiał coś przerabiać, więc ten wbiłem, rozwierciłem te próchno, co tam jest. Oczywiście nie tak do wybrania do zera, tylko na tyle, żeby było bardziej miękkie i bardziej tego. I nabiłem ten słupek tam w te próchno. To jest niezalane i tak szczerze mówiąc nie wiem, czy to będę zalewał, bo to kurwenka się trzyma jak ta lala. I teraz będę walczył z tym słupkiem, ponieważ tu też muszę się wstrzelić mniej więcej w środek, ale jeszcze muszę uważać na te przewody, żeby one mi tutaj się nie poprzecinały, bo będę miał problem, nie przełożę tutaj, <clears throat> nie mam żadnego peszla tu w tym betonie, więc nie przełożę tego kabla na w razie czego, więc trzeba by było tu japę rozkuwać i coś tu łączyć. Zobaczymy. Także biorę się za walczenie teraz tym słupkiem i jak te trzy słupki obsadzę, odczekam tam sobie ze 3 godziny, niech to przede wszystkim niech tamten zamarznie. Poskręcam to już tak jak trzeba i wtedy będziemy robić następne 3. Dobra, majstry. Pierwszy problem wyszedł mi. <clears throat> A mianowicie w zasadzie dwa. <laughs> Spierdoliła się wiertarka. Więc nie wiem, jak rozwiercę te trzecie te drzewo. No i tego już wbić głębiej nie mogę. Nie ma opcji, nie pójdzie więcej. I tak, ani tego wyjąć, ani tego dobić. Oczywiście bym to może i Wyjął, ale na pewno to się już do niczego nie będzie nadawać. Więc jaki mam plan? Tylko też plan jest chytry, bo muszę sobie zorganizować spawarkę. Utnę to po prostu, opuszczę i pospawam. Tylko muszę zobaczyć, kto to na wsi może mieć spawarkę, bo ja oczywiście mam spawarkę, ale w domu. Także tak. A tak zostawić trochę słabo. Za bardzo to się dyga. Oczywiście jakby słupek skręcił, to może i by to szło, ale nie po mojemu to będzie. Jak wbijacie coś takiego... O kurwa, to ja to wyjmę w ogóle. No ja pierdziu. To włóżcie sobie kawałek takiego drzewa i przez te drzewo walcie, nie w to, bo to się zaraz porozwala. Więc dobra, muszę coś tu powalczyć, jeszcze zobaczymy, co mi tutaj wyjdzie. Bo bym za szybko dzisiaj skończył i taki by było po chitremu. Dobra, majstry. Obciąłem to trochę. Oczywiście nie mam spawarki. Ale wymyśliłem sobie inny chitry plan. I zaraz wam powiem, jak ja to zrobię. Także tak, tylko założę was na głowę i jeszcze raz to przemyślę. Dobra, więc jaki jest mój chitry plan? Naciąłem tu belkę. Włożę to do środka. No tak. Tak. I teraz... Czekajcie, bo tu muszę jeszcze... To mi wpadło głębiej. Muszę tu rozwalić to. Włożę to i nabiję tą belkę na tą gwiazdę tym naciętym. Zrobię to i zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, majstry, słupek stoi. I teraz tak. Zrobiłem tak, jak powiedziałem, naciąłem na tą rozgwiazdę. Tak mniej więcej, żeby było na tyle, żeby tego nie nabijać, żeby on nie pękł na słupek. Wbiłem tą rozgwiazdę tutaj. Tu mniej więcej sobie zrobiłem poziom, ewentualnie linię. Tam jeszcze będę ustawiał coś, zobaczę. Tutaj jest dobrze, ustawiłem to mniej więcej do oka i do poziomicy. Nie jest idealnie, ale jest nieźle. Jak podbiłem to i ustawiłem to, to przykręciłem na razie na sztukę. I tutaj Przez tą rozgwiazdę, która mi weszła w tą belkę, podciągnąłem te mocowanie całe i przez tą rozgwiazdę przewierciłem długiego wkręta, żeby to do kupy wszystko się skręciło. Oczywiście tu będę musiał zalać ten kawałek tym betonem, ale to już jest stabilne w miarę, więc jak doleję tego betonu, to będzie luksior. Także tak wybrnąłem bez spawarki. Teraz mam taki myk, że tam nie mam czym rozwiercić, bo mi się wiertarka skończyła, więc muszę pojechać kupić jakąś gównianą wiertarkę na sztukę. Więc tak sobie zrobimy. Kabelków starczy, spokojnie. Kabelków starczy, to się potem podwiesi. No i dobra, i tak bym wybrnął z tego. Także trzy słupki na sztukę mam zrobione. Tamten zamarznie, akurat jak wrócę ze sklepu, to już to skręcę tak jak książka pisze. I wtedy zostaną mi te trzy słupki do ogarnięcia, więc jest szansa, że dzisiaj to ogarnę. Oczywiście pewnie mi się zejdzie do nocy, no ale trudno. No dobra, także tak, na razie na tą chwilę tak wybrnąłem z tego tematu. Muszę tam pomyśleć, czy nie uciąć tego gówna z 10 cm i naostrzyć diaksem. No bo nie chciałbym, żeby to się tak zrobiło jak tutaj. Tu niby miałem bardzo dobrze rozwiercone te kory, to wszystko musiało tam na dole coś być, jakiś kamień albo kurwa nie wiem co. Że to już głębiej nikuda nie chciało pójść. Natomiast zobaczę, zastanowię się. Na razie jadę zdobyć wiertarkę jakąś, bo wiecie, to taka gówniana wiertarka, ja mieszam nią gips do gładzi i już po wiertarce. Oczywiście się wymieni, bo to wiecie, z Leroy, Dexter, nie wiem, 4 miesiące, gwarancji jest 2 lata, więc trzeba będzie pojechać wymienić. Dobra, to na tą chwilę wszystko, biorę się dalej za robotę. Dobra, majstry, słupek stoi i teraz tak. Zrobiłem tak jak powiedziałem, naciąłem na tą rozgwiazdę, tak mniej więcej, żeby było na tyle, żeby tego nie nabijać, żeby on nie pękł na słupek. Wbiłem tą rozgwiazdę tutaj. Tu mniej więcej sobie zrobiłem poziom, ewentualnie linię, tam jeszcze będę ustawiał coś, zobaczę. Tutaj jest dobrze, ustawiłem to mniej więcej do oka i do poziomicy. Nie jest idealnie, ale jest nieźle. Jak podbiłem to i ustawiłem to, to przykręciłem na razie na sztukę. I tutaj Przez tą rozgwiazdę, która mi weszła w tą belkę, podciągnąłem te mocowanie całe i przez tą rozgwiazdę przewierciłem długiego wkręta, żeby to do kupy wszystko się skręciło. Oczywiście tu będę musiał zalać ten kawałek tym betonem, ale to już jest stabilne w miarę, więc jak doleję tego betonu, to będzie luksior. Także tak wybrnąłem bez spawarki. Teraz mam taki myk, że tam nie mam czym rozwiercić, bo mi się wiertarka skończyła, więc muszę pojechać kupić jakąś gównianą wiertarkę na sztukę. Więc tak sobie zrobimy. Kabelków starczy, spokojnie. Kabelków starczy, to się potem podwiesi. No i dobra, i tak bym wybrnął z tego. Także trzy słupki na sztukę mam zrobione. Tamten zamarznie, akurat jak wrócę ze sklepu, to już to skręcę tak jak książka pisze. I wtedy zostaną mi te trzy słupki do ogarnięcia, więc jest szansa, że dzisiaj to ogarnę. Oczywiście pewnie mi się zejdzie do nocy, no ale trudno. No dobra, także tak, na razie na tą chwilę tak wybrnąłem z tego tematu. Muszę tam pomyśleć, czy nie uciąć tego gówna z 10 cm i naostrzyć diaksem. No bo nie chciałbym, żeby to się tak zrobiło jak tutaj. Tu niby miałem bardzo dobrze rozwiercone te korę, to wszystko musiało tam na dole coś być, jakiś kamień albo kurwa nie wiem co. Że to już głębiej nikuta nie chciało pójść. Natomiast zobaczę, zastanowię się. Na razie jadę zdobyć wiertarkę jakąś, bo wiecie, to taka gówniana wiertarka, ja mieszam nią gips do gładzi i już po wiertarce. Oczywiście się wymieni, bo to wiecie, z Leroy, Dexter, nie wiem, 4 miesiące, gwarancji jest 2 lata, więc trzeba będzie pojechać wymienić. Dobra, to na tą chwilę wszystko, biorę się dalej za robotę. Trzy słupki już mam na gotowo. Pierwszy, drugi i tamten trzeci. Tamten jeszcze wiążę. Więc mam na gotowo je zrobione. Tu mi się udało mniej więcej dla oka tą linię zrobić. Tam muszę trochę jeszcze podbić do góry, ale tak bez konieczności. Tu będę musiał coś wymyślić. Więc z tym jest tak, że się zrobi albo potem, albo nigdy. Ale myślę, że zrobię to, bo będziemy to wkurzać. Także tak, biorę się za ostatnie trzy słupki. Wymienię te słupki i będzie można się wziąć za jakieś takie dziwne naprawy.
Najgorzej będę miał tutaj, bo ten słupek muszę wstrzelić w to miejsce. No mówię, po to, żeby się ta plandeka mniej więcej pokryła. Więc tutaj będzie gehenna, bo jak się okaże, że jest coś nie tak, to będę musiał tu rozkuwać, wiercić, kombinować, bo tutaj to tam w dupie obojętne, mogę się trochę odsunąć, przesunąć i takie tam. Natomiast tu bym chciał to zrobić w tym miejscu, co było. Także ja się biorę. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Altana stoi. Słupki wymienione. Środkowy mi się zapadł trochę, ale chuj tam już. Się tak uszarpałem. Teraz słuchajcie, co wam powiem. Te kielichy do tych słupów. Szczerze mówiąc, to wam powiem, że mieszane mam uczucia. Z tego względu, że tak. Żeby ten kielich według mnie był stabilny, to powinien być dotąd zalany betonem. Jeżeli dotąd będzie zalany betonem, a to będzie w środku, to jeżeli ten beton będzie pił wodę, to automatycznie te drzewo też będzie piło wodę. Więc ja zrobiłem ponad poziom niby wody, tak jest też nie do końca, bo tam kurwa siadło za dużo i takie tam, no nieważne. Natomiast sam ten kielich z tym mocowaniem według mnie do altany wolno stojącej to się nie nadaje, bo jak ja założę tą plandekę, która zrobi opór dla wiatru, to te kielichy, tu są 4 spawy pod spodem, to te kielichy się położą razem z tym daszkiem. Takie jest moje zdanie. <clears throat> Nie wiem dokładnie, jak to się używa i jak to się robi i jak to powinno być. Wydaje mi się, że przy takiej altanie wolno, nawet jak zastrzały się porobi, to nie porobiłem tego jeszcze, już mi się nie chce, kurwa, się tak uszarpałem przy tym wszystkim. To i tak to może nie od razu, ale wiecie, raz, drugi, piąty, dziesiąty i te spawy popękają i to się złoży. Jeżeli to by stało przy czymś, przy jakimś stabilnym murze czy coś tam, to jak najbardziej. Teraz co majster wymyślił? Zostawię tu pas po prostu. Miałem zostawić tę linę, ale wiecie jak to jest. Przyjadą znajomi z dziećmi, będzie leciał któryś dzieciaka miał na barana i łeb mu obetnie przez tę linę. <clears throat> Więc zrobiłem tu pas do tego drzewa i ewentualnie <laughs> może mi się to położyć razem z tym drzewem. No raczej samo się nie da, bo w tamtą stronę przytrzyma te drzewo, a w tą stronę przytrzyma te drzewo. W tą stronę nie mam żadnych oporów, więc tak zostaje i tyle. Jeszcze jutro pomaluję te słupy. No muszę posprzątać i takie tam. Więc udało się to podnieść, udało się wymienić te słupy.
Natomiast nie jestem do końca zadowolony z takiego rozwiązania, bo to też wydaje mi się, że za długo nie pożyje. No ale tam to wytrzymało 6 lat. Pożyjemy, zobaczymy, ile to wytrzyma. Wiecie, grunt to jest, żeby się wcześniej zorientować, że coś się dzieje, żeby to ewentualnie poprawić. No ja się zorientowałem na jesieni, już nie było czasu, już była prawie zima. Na wiosnę było za późno. No dobra, tyle ode mnie. Ten pas zostanie na stałe, ten pas jest skręcony po prostu na dwa wkręty, żeby nie spadł w momencie, kiedy te drzewo się będzie ruszać. No i niestety do drzewa też przyładowałem go na dwa wkręty. Przykro mi bardzo, innego sposobu nie mogłem znaleźć. Tutaj wszystko podemontowałem. Jeżeli chodzi o tą trytytkę, to znaczy trytytkę, wciągarkę, to na tym daszku jednorazowy użytek postrzelała linka. Ona jest spleciona z różnych tam drucików. W paru miejscach postrzelały te druciki, więc generalnie do drugiej takiej akcji bym jej nie użył, bo bym się po prostu bał, że pierdyknie. Sporo tych drutów postrzelało. No tutaj zachowałem w miarę tą linię. W miarę oczywiście. Jeszcze mi zostanie przełożyć tą plandekę. Już to ogarnąć ten bajzel. Poprzysypywać to i niech się dzieje wola nieba. No. Jest postawione. No gehenna jak skurczybyk, aczkolwiek w 2 dni bym tego na pewno nie rozebrał i nie złożył do kupy. A nawet, jeżeli nawet nie chodzi o te 2 dni, bo mógłbym mi to robić 4 dni. Tylko chodzi o to, że jak to pierdyknęło wszystko na glebę, jest to skręcone na tych wkrętach, te wkręty się na 100% pokrzywiły i teoretycznie połowy bym nie wykręcił. <coughs> A uwierzcie mi, bo przerobiłem to, jak się wam urwie wkręt i on naprawdę jest zassany, zakręcony konkretnie, to deskę rozwalicie, a wkręta nie wyrwiecie w tym miejscu, co jest wkręt. Rozpieprzycie całą deskę, bo wiem, jak rozbierałem rusztowanie w chałupie, które było poskręcane. Niektóre wkręty były tak po prostu, łby miały poukręcane, nie dało się odkręcić. Nie było opcji, żeby to rozwalić, coś z tym zrobić, trzeba było po prostu rozpieprzyć deskę. Więc podejrzewam, że jakbym to zaczął rozbierać, to ten daszek by poszedł na spalenie. Dobra, nie ględzę więcej, udało się. Nie jest to idealnie, <laughs> ale stoi. Można pod nim biesiadować. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.